Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a witamy was w kolejnym odcinku i gra ze mną lekko wstawiony Michciu oraz Palemosty.
Cześć.
<laughs> Chyba że Palemosty też jest lekko wstawiony. <laughs>
Paliliśmy Wudera na moście, ale nie wiemy, czy przeżył.
Wudera na most.
Tak.
XD. W sumie to jeszcze nie wiem, jak z dźwiękiem będzie. Czy będzie dobrze słychać, więc zobaczymy na końcu. <laughs> Uuu.
Mówisz o, w sensie nagrywasz na YouTubie? Na YouTube'a czy na jakąś inną social media?
Na YouTube'a. Na YouTube'a, tak.
Okej.
Bardzo dużo tych filmów.
Miałem okazję przez przypadek trafić na twój kanał.
Chyba ponad 1300 filmów.
1300 filmów?
Tak. Ale to różnych, nie tylko z Battlefront. Aha. <laughs> Przyblokował się, prawie nie mając już staminy. O!
Ej, ej, nie, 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 1 na 1, ja go robię.
Tak? Ja go robię.
Won.
<laughs> Ale go <laughs> robię. O kurde.
Widzę, że sami chcecie się nim zająć, proszę bardzo.
O. Jakieś 7, 5, 5, 6, 1, kurde, jakiś nick taki cyferkowy.
Chyba nowy gracz albo jakaś konsola. Nie wiem, czy... Jestem ciekaw w sumie, czy konsolowcy są czasami dobierani do pecetowców w tej grze.
Uuu, ile? Na pałę! <laughs> Jejku, jaka rzeźnia.
Oj.
A już chyba wychodzą niektórzy.
Dobra, no właśnie, w sensie ja idę w inną stronę.
Już zaczęli wychodzić, kurde. <laughs> Tutaj nowi gracze są, więc...
Ej, ale no 1 na 1.
O.
Odejdź stąd.
To mam
<laughs>
Dobrze, widzę, że Furas chce zagrać sobie z Vaderem, proszę bardzo.
Furas chce sobie zagrać.
Patton nawet do mnie nie podejdzie.
O. <laughs> Furas z Vaderem sobie chce zagrać. No beka. O. <laughs> Imperator se... <laughs> O kurde.
Łukasz gdzieś poszedł w ogóle.
Hello there.
O.
O. 7 5 7 5 5 6 1 7 5 5 6 1 2 9 3 6 A B A B E 1 8 7 4 B 4 P B 4 B 5 F 2 8 5 0 C C 4 E 7 E B 4 A O O B S I A O I C A A P 4 5 3 8 2 3 1 5 8 3 8 4 5 2 3 2 1 8 9 10.
7, 5, 5, 6, 1, 2, 9, 3, 6, A, B.
A, ja pierdzie.
Widzę, że się bawisz w amerykańskiego licytalistę. To jest moje słowotwórstwo po alkoholu, więc jeżeli nie ma takiego słowa, to przepraszam.
Tak. Ej, co jest, Duku? Jak ty to przeżyłeś? <clears throat> Tego pusza pięknego.
W sensie troszkę mnie drażni Kylo Ren, który nie akceptuje 1 na 1.
Licytacja, nie? No to dostał. <laughs>
Ja już mówiłem Frankowi dzisiaj, że jest taki moment w grze, tak mniej więcej jak jest 10 do 1, czyli tam na przykład 30 do 15, 30 do 20, że ja zaczynam jakby zauważać, że przeciwna drużyna sobie nie radzi i wtedy zaczynam szanować regułę 1 na 1. Bo jest bardzo nie fair, jakby grać 4 na 1.
Ja sobie 4 w bohaterach i złoczyńcach zawsze robię. Zawsze robię 4 na 4.
<laughs> Nie, to ja jednak...
<clears throat> Jedynie regułę mogę.
Ja sobie przypominam samego siebie, kiedy zaczynałem grę i jakby było 4 na 1 i to strasznie zniechęca ogólnie do dalszej gry. Więc jakby opuszczam tą bijatykę i idę sobie.
W sensie są zmagania, nie? Takie stricte.
Wiem, aczkolwiek ja jestem nauczony takiej gry z Jedi Knight albo Outcast, albo Jedi Academy.
Ale też widać, że <clears throat> znaczy się tutaj
Zostaw.
jest ważne poruszanie się w grupie. Jak tego nie robisz, no to praktycznie jest gra skończona, przegrana. Nie? Tutaj jest bardzo ważna jest grupa.
To też zależy.
W sensie jak chodzą przeciwnicy. <laughs> Jejku. Ale to jest demolowanie to jest już jest.
No, dlatego ja już jakby zacząłem chodzić po mapie i szukam 1 na 1, ale widzę, że tutaj wszyscy <laughs> mało szacunku mają do siebie nawzajem.
O, jeszcze kule.
<laughs>
Jejku.
<laughs> Jednak Luke Skywalker to jest mocne połączenie.
<laughs> Ale to było kombo dobre. O. Ty. 18 killstreak.
18. Yeah. I 0 zgonów. Macie ten? Też 0? <laughs>
Nie. W ogóle, o Jezus Maria, jestem najniżej.
O, co?
<laughs>
<laughs> Ojej.
Ja mam dwa, ponieważ na początku BB-8 grałem.
Ale w sumie, bo ty ten...
I jąderkiem postrachu.
<clears throat> Bo ty po prostu przestałeś grać, nie? W sobie. Od jakiegoś czasu, więc <laughs> dlatego tak nisko jesteś.
O mnie mówisz, tak, tak.
Tak, no.
W sensie, no, mówiłem, ja nie przypadam, bo pamiętam siebie jakby, kiedy ja zaczynałem grę Battlefronta, przepraszam.
Jakby... No. <laughs> W ogóle co jest śmieszne, to że ostatnio jak robiłem na przykład screena Battlefronta, to mi się pojawiło, że to jest nazwa Battlefield 5.
<laughs>
XD, no, <laughs> że to niby jest Battlefield 5. A to nie jest Battlefield 5. No nie?
Jest lepszy od Battlefielda.
Jakiś bug. W ogóle znowu mamy taką sytuację, gdzie zobaczcie, są...
To jest jakiś znowu...
No to...
Jeżeli to nie są smurfy, no to mamy 1, 5, 15 levele.
<clears throat>
I ta gra jest tak totalnie niezbalansowana pod tym
Ale... Tak.
No, to jest...
względem. I ja pamiętam swoje początki w tej grze, gdzie strasznie no, jakoś mnie to mierziło, że gram z postaciami, które mają wymaksowane te karty,
<laughs> Kuźwa. Ja jestem...
a ja jestem takim młodzikiem, nie umiejącym jeszcze grać, padawanem.
Gdzie on jest?
No i to tak jakoś mnie mierzi, że niby fajna jest ta gra, mega, jakby chyba jedna z najlepszych z Gwiezdnych Wojen. Ale jednak jest bardzo niezbalansowana i często bardzo niesprawiedliwa. Tak sobie pozwoliłem na swoją opinię na temat tej gry.
No, ale często życie jest też niesprawiedliwe.
No tak, masz rację.
<laughs> Więc to tak... Więc można powiedzieć, że to jest taki symulator życia. <laughs> Nie? Symulator życia. Wiesz, przychodzą w grupie, ładują się i ten, biją się, nie? W grupie.
Znaczy, ja też oczekuję od tej rozgrywki tego, żebyśmy jakby wykazywali się z własnym skillem, a nie...
Jak normalnie ten.
Kurczę, a nie...
No wiecie, jak dresy, nie? Przychodzą w grupie i spuszczają łomot takiemu komuś, nie?
Tak. No i jakby właśnie to zrobiłem. Patrzyłem na twoją rozgrywkę, jakby sobie poradził z tobą, to wtedy bym dopiero pozwolił sobie.
<laughs> O, co się stało?
<laughs> Co to było?
O, jąderko.
Oj, oj, chyba za dużo, dużo HP bije.
O Jezu. Zabiłem 4 graczy przez przypadek w tym momencie.
Co?
Znaczy 3.
Trzech.
<laughs>
Bo czwarty jeszcze tam żył, nie? <laughs> Twój ruch. <laughs> Obi-Wanie, mój ruch to jest rzut mieczem.
Znaczy, bo on do mnie się akurat zwracał, bo ja tutaj leciałem Kenobim, emotką, którą niedawno zdobyłem, którą strasznie długo próbowałem masterować <laughs> na
A. <clears throat> O, kula.
jąderko.
Witaj, kulo. <laughs>
O, plecki, plecki. Ja biorę Kenobiego, ty sobie rób z innymi.
Oj, oj, oj.
Co? Ej, won!
<laughs> Ja biorę.
No won!
Won.
Nie, zostaw go, bo to nie jest fair. A.
Dobra, ja idę na kogoś innego w sumie. <clears throat> Chodź, Kenobi.
Nie, zostaw mi Kenobiego. Ja już idę. Odwieczny wróg. Widzę, że Palemosty totalnie nie szanuje tutaj rozgrywki.
O. <laughs> Oj.
Chodźmy w inne miejsce.
Ale Lando trzeba ukatrupić.
Tak, no jakby trzeba tą muchę, którą tutaj tak denerwuje, <laughs> obić.
<laughs>
Takiego komara trochę.
Komar ci brzęczy koło ucha? <clears throat> O, jest kula.
Że
To nie tak, że nie szanuję rozgrywki, po prostu zabijanie jasnej strony to jest najwyższy obowiązek obywatelski.
To jest najwyższa przyjemność, tak?
tak, jakby donos najwyższą formą, nie, donos najwyższą formą dojrzałości społecznej, tak? <laughs>
Ja myślę, że to jest najwyższa przyjemność granie ciemną stroną. <laughs>
Wiecie, jeżeli mamy 32 do 8, to już nie jest jakby.
A ja sobie pojedynczo chodzę, pojedynczo ich ściągam.
Ej, mam pomysła.
Nie mam problemu.
Zostawcie mi tutaj Kenobiego. Ej, sam mnie zabij.
Co?
O Jezu.
Pa. A.
Ej, dawajcie wszyscy ustawimy się pod mostem.
<laughs>
Tam wiecie, jak są te mosty, gdzie da się skoczyć w przepaść.
O nie, ale to nie, bo to będzie dla nich jeszcze gorsze niż to, co robimy im.
O, szanuję.
I tak skoczymy w przepaść wszyscy, nie?
Aha, a w sumie dobra. W sumie to możemy skoczyć.
Tak.
Co? Skoczymy?
To dawajcie na górę. Tylko trzeba się ich pozbyć na początku, nie? Musimy sobie tu oczyścić przestrzeń. Jakoś ich zwabić, czy coś takiego.
No, trochę są bezczelni, na przykład Taleja albo...
Dawajcie tutaj za ten reaktor.
Oj, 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 spadamy! <laughs> O, wylecę. Ej, prawie, prawie doleciałem na platformę poniżej.
Ciekawe, co sobie pomyśleli na nasz temat. <laughs>
Robimy ten skok wiary. Skok wiary ci strony.
Robimy? Chodźmy. Chodź, chodź, idziemy.
Dobra, to poczekajcie chwilkę, poczekajcie na mnie.
Chodźcie za reaktor,
Jestem zbyt daleko od was, poczekajcie na mnie.
Wow, popchnął mnie. Gracz zepchnięty z pola walki. Wiecie takie coś? To.
bo oni zaraz wygrają, nie?
<laughs> Teraz wygrają?
No jeszcze jeden został.
Leję, ej, zostaw go. <laughs>
Nie będzie skoku wiary.
Zostaw leję. A już. Dobra, to spadamy. Jak młody.
Bez skoku wiary.
Uff.
No zrobiłem skoki, dalej lecę. <laughs> Dalej tam lecę.
Skok wiary.
Fajna gra, troszkę łatwa, troszkę mało wymagająca, tak mam wrażenie.
No.
Takie mam wrażenie.
Skok wiary w stronę mocy.
Czy skok wiary zrobiłem, to w ogóle.
Brawo, brawo Franku, jesteś na pierwszym miejscu jako Vader.
Jako maksymalny jeszcze Vader i z kartami, to już w ogóle jest przesada, nie?
W ogóle tam Vader ma jakąś taką jedną z kart, która jest tak strasznie overpowered.
<laughs> Także... No.
Nawet gdzieś tam oglądałem jakiś film, że gracze Battlefronta mówią, że to jest jakby totalnie nieetyczne w ogóle grać tą kartą.
Tak, wiem, to jest...
Nie pamiętam, o którą chodzi, tam chyba o wytrzymałość.
Już ci powiem... Wściekła wytrzymałość, tak. To jest bardzo mocne.
Dlaczego znowu jesteśmy... Aha.
<laughs>
O.
A znowu to samo widzę. Ojejku.
No dobrze. To ja wywalam sobie karty dotyczące dalekiego gripa.
A ja sobie pogram hrabią Sudoku. Hrabia Sudoku.
Dobra, ja zrobiłem zmianę w ostatniej sekundzie, czyli gram General Grievous.
A ja jestem bugerem.
Szkoda, że on nie ma jako takiej podstawowej podstawowej jakby mocy, podstawowej wersji, że można grać czterema mieczami naraz. <laughs>
A to by było chyba <clears throat> może za mocne? <laughs>
No byłoby, ale <laughs>
To by była przesada. Pałę. Oj, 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 o. Ale żebym się ten na pałę rzucił, to... <laughs> Ej, może cały mecz na pałę będę robił.
zachęcam. Ja mam wrażenie, że gramy z tymi samymi ludźmi.
W ogóle bez blokowania, ja tylko na pałę będę szedł. Na pałę, na pałę, na pałę. <laughs> Just start.
Znowu mamy przeciwko sobie 1, 4, 33, 15 levele. Ta gra jest so unbalanced.
Na pałę, na pałę. <laughs> Na pałę, na pałę, na pałę. Ojejku, ale na pałę teraz idę. W ogóle się nie będę blokował. Takie ułatwienie dla przeciwników, nie? Ale czy z tego skorzystają, to ja nie wiem.
Zabijcie Lando i zostawcie Kenobiego. Kenobi jest tutaj bardzo honorowy, jeżeli chodzi o moją
Kenobi.
opinię. Tak, Kenobi.
Ja w ogóle ten, parowania nie będę używał. Teraz będzie tylko na pałę idę.
Tylko power.
O! <laughs>
Czyli low levels przeciwko low levels.
To tak, to tak. Będę robił typowo <clears throat> gameplay na pałę.
Dobra,
Na pałę, na pałę, na pałę, na pałę.
spadłem.
<laughs>
Próbowałem zabić Kenobiego, który jest na moście i użyłem swojej umiejętności chyba ten Q.
Na pałę, na pałę, na pałę, na pałę. <laughs> Jak ja uwielbiam, normalnie i cały czas na pałę, Jezus.
<laughs>
To jest...
Spadłem.
O, o.
Ja mam prośbę, zostawcie Kenobiego w spokoju. Dajcie mi go.
Możemy zrobić to, co chcieliśmy w tamtej rundzie, czyli to jest taka górka. Możemy tam wszyscy pójść w jednym momencie, co nie?
A nie wiem, kurde, <clears throat> gdzie oni są. Tutaj. O! Na pałę. A Dooku to jest bardzo dobry i pójście na pałę, więc... <laughs>
Bo tak, bo jako postać strasznie ma taki, w sensie, jeżeli chodzi o levelowanie, to Dooku jest bardzo dobry na samym początku.
Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, ta, o kurde.
Dokładnie. Tak, to jest takie zwodnicze mocno.
A.
Także robię taki gameplay na pałę. <laughs> To będzie taki... O! Kurde. No nie mogę.
Zostawcie Kenobiego! O, jeszcze kurwa nie zabiła, nieważne.
<laughs>
<laughs> Ups, nie chciałem przeklinać.
Ojej. Ups. <laughs>
<laughs> Czy chciałem, ale nieważne.
Rozlać chcesz? Co chcesz rozlać, jogurcie?
Przeklinać można tu!
<laughs> Na pałę, na pałę.
Doroślim!
Na pałę.
Doroślim my do tego poziomu.
<laughs> <laughs> Ja mam w ogóle <clears throat> fajne jeszcze karty do tego, żeby iść na pałę, bo 4 hity już gościa nie ma. Praktycznie.
Drażni mnie.
27 do 6, panowie.
Ło, ło.
Ja uciekam od walki, bo nie chce mi się ich zabijać.
Na pałę.
To chodźcie na tą górkę, o której mówiłem.
Zatrzymasz się?
Jeszcze raz, powtórz, ART.
Chodźcie na tą górkę.
Na górkę, a jaką górkę?
Masz na środku, jestem Boba Fettem, stoję tutaj.
Uuu, jogurt mnie ściga, jogurt.
Poczekaj chwilkę, zmieniam sobie postać i idę do ciebie.
Haha, zabiliśmy się nawzajem XD z Jodą.
A, widzę górkę.
Na pałę po prostu. <laughs> Na górkę idziemy, widzę, dobra.
Jest tu wejście, aha, tutaj, dobra.
Widzę, widzę.
Chodź tu, Franek, do nas.
Idę, idę.
I co, idziemy popełnić seppuku, czy co?
Kurde.
A nie wiem, <laughs> zobaczymy, co oni zrobią.
<clears throat> O. O, przyciągnij nas. I...
Dobra, niech Palpatine zginie to.
<laughs> Palpatine.
<laughs>
Ojej. Palpatine jaki dostał. Oślepiłeś mnie. Ja pierdzie. Oślepiłeś mnie. Tą rakietą.
Preza na...
To jest takie dziwne, że Boba Fett ma taką umiejętność, która wpływa na teammateów.
Woda, woda, woda.
Wpływa na teammateów, nie? Jej, skaczymy do dziury. Ja skaczę do dziury. Prawie bym przeżył, jakbym poczekał.
Solo to o mnie mowa. Dobrze, panowie. Alkohol wymaga się wyjścia, idę do toalety.
<laughs>
<laughs> Zaraz wracam.
Alkohol wymaga szczególnego wyjścia.
<laughs> Mocz zwycięzcy.
<laughs> Uuu, hrabia Sudoku. Gdzie bywajcie. Cześć, cześć.